Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Po przedstawieniu Jezusa w świątyni, jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Oto słowo Pańskie. Zobaczmy, że w życiu nieraz są takie sytuacje, gdzie mowa człowieka jest zbędna, gdzie wszelka próba moralizowania, jakiejś nauki nie ma żadnego sensu. Są to momenty szczególnego cierpienia i o takim cierpieniu mówimy też w dzisiejszym wspomnieniu Matki Bolesnej, gdzie Maryja, patrząc jak jej syn, jak jej dziecko cierpi, nie liczy właśnie na nauki, nie liczy na moralizowanie, na tłumaczenie dlaczego, tylko liczy po prostu na empatię, liczy po prostu na to, że ktoś będzie przy niej w jej trudach, w jej cierpieniu. Nieraz mówi się o tym, że Maryja jest taką bezkrwawą męczennicą. To znaczy, że patrząc na ból straty dziecka, na to cierpienie, które działo się na Golgocie, ona przyjmuje tą palmę męczeństwa, przyjmuje ten tytuł męczeństwa, dlatego że jej dusza umiera, patrząc na to, co się dzieje. Nawet nie mówi się o sercu, nie mówi się o psychice, tylko mówi się o duszy. Prorok Symeon dzisiaj mówi: twoją duszę miecz przeniknie. Jest to moment rzeczywistego cierpienia, gdzie, tak jak powiedziałem na początku, słowa nie grają roli. I popatrzmy, że to cierpienie jest również widoczne także i w naszym życiu. W chwili szczególnie, kiedy bliscy nam właśnie robią sobie krzywdę, gdzie chorują często bez jakiegokolwiek określenia sensu, dlaczego jest ta choroba, skąd ona się wzięła i tak dalej. Są pewne tajemnice cierpienia naszego życia, gdzie pozostaje nam tylko płakać z tymi, którzy płaczą, cierpieć z tymi, którzy cierpią. I właśnie to cierpienie widać szczególnie u rodziców, u dziadków, kiedy nieraz właśnie dzieci czy wnuki gdzieś właśnie decydują się na to, żeby odejść od wiary, czy robią sobie krzywdę poprzez swoje postępowania, a właśnie rodzice mogą tylko się przyglądać, próbować może jakoś działać przeciwko, ale właśnie działać w imię tej miłości, która pozostawia człowiekowi wolność. To jest pewna ofiara miłości, tego, że my dajemy drugiemu wolność po to, aby on mógł naprawdę odwzajemnić tę miłość. Ale niestety miłość jest też jest tą wolnością, która może prowadzić nas do złego. Wolność niestety ma też to oblicze, kiedy my możemy wybrać źle, możemy wybrać jakiś błąd, który będzie nas prowadził dalej w ciemność. I światło Ewangelii rzuca to, kim jest Jezus. Maryja, stojąc pod krzyżem, patrząc tak naprawdę, podsumowując swoje życie razem ze swoim Synem, z Chrystusem, ona widzi, że jest to cierpienie, które przyniesie też później ulgę. Że cierpienie z Jezusem Chrystusem jest momentem, w którym mamy nadzieję zmartwychwstania. I te wszystkie trudne momenty naszego życia, te momenty, gdzie po ludzku nie daje się niektórych rzeczy wytłumaczyć, one nie dzieją się dlatego, że Jezus tak chce, że Bóg zsyła na nas to cierpienie. W tych sytuacjach Jezus stoi obok nas. W takich sytuacjach Jezus cierpi razem z nami, Jezus płacze razem z nami, jest też krzyżowany właśnie w imię tego, żeby później zmartwychwstać, pomóc nam przejść dalej, pomóc nam wyjść jako ludzie w chwalebnie. Właśnie ludzie, którzy wychodzą w chwale zmartwychwstania. I gdy spojrzymy na szereg pieśni, które powstają wokół tej tajemnicy Matki Bożej Bolesnej, tej tajemnicy cierpienia, również widać to, że nie ma tutaj miejsca na zbędne słowa. Jest przede wszystkim moment na współcierpienie, na empatię, to, żeby towarzyszyć obok. I mówi o tym dzisiejsza także sekwencja pieśni Stała Matka Boleściwa. Jak cierpiała i bolała, jakże drżała, gdy widziała dziecię swe wśród śmierci trwóg. I z drugiej strony jest też odpowiedź ludu, odpowiedź jak gdyby naszej duszy, która widzi to, co się dzieje z Matką Najświętszą. Któryż człowiek nie zapłacze, widząc męki i rozpacze Matki Bożej w żalu tym. Podobnie także lament, rozmowa duszy w gorzkich żalach razem z Matką Boleściwą, gdzie też jest tylko moment współcierpienia, jest tylko moment prośby o to, żeby trwać razem z Maryją i razem z nią przeżywać to cierpienie. Właśnie po to, żeby wyjść w chwale, żeby wiedzieć, że jest ta nadzieja zmartwychwstania i jest nią Jezus Chrystus. Amen.